Witam, witam wszystkich w podziemnych. Oficjalny finał. Tutaj mam nadzieję, że ktoś wygra, tak. Yy, tylko zwycięzca zostanie, tak zwany King of the Hill czy coś takiego. Yy, ze mną jest od lewej Koczko,
Hello, wariaty.
yy, muodydee,
No D D.
Tobiasz z mojej litery, no i yasster.
Siemanko, siemanko.
Łysy Energizer.
Koczko, czy wybierzesz kategorię?
Tak, tak, jasne, wybierę. Ja wybieram Speed Up za czterysta.
O kurwa.
Speed up za... <laughs> O kurwa.
O kurwa,
Grubej rury.
Mocno, mocno zaczyna.
ale leci.
Dobra, no to gotowi, start. <laughs> Koczko, słucham.
Mhm.
Kto to i jak się nazywa nuta?
S L V złapałem za stery.
Jest to poprawna odpowiedź. No niby za czterysta, ale jednak takie proste.
Skurwysyn.
Liczę, że mniej osób tu słucha, nie?
Proste było, no.
To dobra, ja się bałem, że...
A to z klipem jest. Ja myślałem, że to bez klipu.
Ja się bałem, że audio same, audio by było
To teraz jest proste. A.
Ja, te, ja też myślałem, że audio samo będzie.
pojebane.
Nie, nie, to teledysk, <laughs> teledysk, aż tak to mnie nie
Jak to z klipem, to
To dobrze.
pojebało.
prościzna.
No luźno z klipem.
No to zobaczycie, co się dzieje później z klipami, <laughs> kurwa, bo to jest chuj.
Oj.
Ta?
Dobra, no to muodydee, słucham.
Co to przypał.
No to speed up za pięćset.
Speed up za pięćset.
O kurwa.
Ta.
Pierdnięte bazery. Słucham.
Ja.
E, Łysy Energizer.
E, młody Skinny to jest.
No.
E, nuta, kurwa, nie wiem.
No starałem się, nie?
<laughs>
Ale już, ale już Google, kurwa, tam wchodzi komuś.
Nie wiem, jakie on ma nuty. Młody Skinny, kurwa.
A.
No nie wiem właśnie, młody Skinny, tyle, nie mam pojęcia.
No to niestety nie, ujemne punkty. Czy ktoś inny chce się zgłosić? <clears throat> Jak coś, tytuł wyświetlił się trzy razy chyba, nie?
Nie.
Serio, kurwa?
No, <laughs> ale to wątpię, że daliście radę przeczytać. To takie jumpscare było, nie? Młody Skinny jumpscare tak zwany.
Pas, pas, pasuje.
Pas, <laughs> pasujecie, pasujecie.
Pas, pas, pas.
Ja też pasuję.
No dobra.
Ważne, że był młody Skinny. Tyle się liczy.
No to poprawna odpowiedź to było Młody Skinny martwe spodnie Prada, tak? No bardzo dosyć normalny tytuł, tak?
Aha.
Nie? Każdy by odpowiedział na to.
No mega.
A no to mi tam mignęło, mignęło mi tam, nie widziałem.
<laughs> Mignęło, no. Yy, Tobiasz, słucham.
Trivia za dwieście.
Trivia za dwieście. No to sprawdzałem, co jest na trivia za dwieście. Tu gelato jest za dobre, żeby dzielić się z nim z wami. Pamiętajcie zasady tego, a więc teraz le... Oj, <laughs> Łysy Energizer, słucham odpowiedź, bo jeszcze nie przyszedł.
Dobra. Eee, to dobra, po pierwsze są to wersy Oho.
No. No.
Eee, gelato to są lody po włosku.
No. No ale to nie jest...
Albo też odmiana weedu.
Dobra, a, a, <laughs> no a tak jakby pytanie brzmi, w sensie nie brzmi jeszcze pytanie, bo nie powiem, ale tak żebyś nie stracił punktów na to pytanie, no to jak się nazywa
A...
No.
utwór? Utwór?
Eee, eee, jest to Tsunami Alarm.
No, no i wykonawcę to powiedziałeś, powiedzmy, no zaliczmy ci.
Eee, hesoyam, tak.
No dokładnie, dokładnie. I teraz pytanie leci do, no do cię, no nie wiem właśnie, jak to rozwiązać, jak to rozwiązujemy reszcie, bo on nie zna odpowiedzi, nie zna pytania, a wcisnął przycisk, czy, no, czyli on tak jakby
No właśnie, no to ujemne punkty chyba.
No.
pas?
Minusowe punkty.
Nie,
No.
No ale jak podał, kto nawija i kto co za numer, to ja bym, no to nie ma minusa.
no to nie, za to nie ma minusowych, tylko, no, no, no,
To pas.
Po prostu, nie wiem.
no, dokładnie. A wy teraz walczycie o punkty, no to pytanie brzmi tak, z jakiego dokładnie regionu pochodzi gelato, nie?
Mega.
Ni chuj.
Mega,
No
Mega.
mega.
kurwa, no ale nie znacie regionów tego, Włoch żadnych, nie, coś tam.
Nie.
Nie googluj dlatego.
No jak?
Dobra, no dawaj, ja strzelam, ja strzelam, kurwa.
Ja nawet nie wiedziałem, że w Włochach są regiony jakieś, chłopie.
No kurwa, a w Polsce nie masz regionów jakichś różnych, wiesz?
Dobra, kurwa, ja bym strzelał przynajmniej.
W Polsce masz województwa, nie?
Ja bym przynajmniej strzelał, kurwa.
No to możesz sobie strzelić, nie? Jak chcesz.
No to strzelaj.
Kurwa, Sycylia. Chuj.
Nie, ale blisko.
Jedyny, który...
Florencja albo Toskania, zależy co byście powiedzieli, bo jedno to jest
Aha.
Mhm.
miasto, a drugie to jest ten region, czy chuj wie jak to się nazywa, nie? <laughs> Widzę, że tutaj kurwa ujemnie dzisiaj jest, nie? I ułomnie trochę.
Sami geniusze.
Wiedza, kurwa, geograficzna.
No, no tak, nie? Słucham.
No taka ekipa jest zlepiona, że
Dobra, kurwa, co to za niunia za trzysta?
no.
Co to za <laughs> nie za trzysta? No to powodzenia, nie?
No.
<laughs> Młody D, słucham.
Ty.
<laughs> Rusina.
E, kurwa.
Jak? Jeszcze raz?
Rusina.
<laughs> Rusina to poprawna odpowiedź. Nie znam, nie?
<laughs> Ale mocne, dobra, to jest zajebista kategoria, nie?
Piękna.
No, trzeba było się postarać.
Dobra, już wiem, w co inwestujemy chyba.
<laughs>
Dobra, koczko, słucham.
Speed up trzysta.
Speed up trzysta.
O!
<laughs> Łysy Energizer, słucham.
Kurwa. Mi z klikiem to zrobiłem szczerze, <laughs> ale to nie wiem,
<laughs>
<laughs>
kurwa, jakiś młody koszt, kurwa.
Jak, jak, jak?
Nie, no jak?
Trzy...
No kurwa, tam nie był jakiś kurwa młody kornet, nawet nie
Nie, zjebałeś,
Ja to wczoraj
spojrzałem na to, bo z
Nie.
zjebałem.
widziałem, nie, ale nie pamiętam
klikiem.
Dobrze ci idzie.
tytułu tego numeru.
Dobra, następna osoba to Koczko, słucham.
Yy, Hifire Azja Express, tak mi się wydaje. A jak nie Azja Express...
Oś, o... No, to co?
Nie Azja Express pewnie, ale czekaj. Yy, on, jakie on ma nuty z Cliffem w ogóle? Ale wiem, że Hifire.
No, to poprawna odpowiedź, nie? Ale i tak ci upierdolę punktów, jak nie odpowiesz.
<laughs>
<laughs>
Yy, no to Hifire to Makela, no nie wiem.
No nie, niepoprawna odpowiedź. Ktoś inny próbuje?
Nie.
Kurwa, widziałem to wczoraj, ale nie pamiętam tytułu,
Pas.
No dobra.
nie? To jest chyba to ze spazmą.
No dokładnie. Hifire, Hifire Emo Shit. I to jest w ogóle chyba tego, z jakiejś
No właśnie.
No.
polskiej starej nuty, nie? Coś samplowane, z tego co się nie mylę.
Nie wiem, ale...
Ten początek tak brzmi. Dobra, no, y, młody D, słucham.
No to emotki za czterysta.
Emotki za czterysta, widzę, że to standardowo najlepsza kategoria.
I rapera, nie?
Yy, no, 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 dokładnie.
No kurwa.
No, <laughs> emotki to kurwa emotki, widzę, są standardowo.
Hmm.
No kurwa.
Mhm. Pomału będę podpowiedzi rzucał, ale jak coś po, angie po angielsku oba słowa, jak przy, przeczytacie, nie? Ale niezręczna cisza, kurwa mać.
Za ciężkie pytania na finał chyba.
Yy, Ziutek, Ziutek dość często jest na ficie u Younga Disha.
<laughs> Koczko, słucham.
Neste.
Oś odjebał, nie Nesty. Yy, młody D.
Nie zgadnij tego, proszę, Didi.
God Astral.
Dobra, <laughs> poprawna odpowiedź, tak, jest to God Astral. No dosyć logiczne, ale jak ciś tu
Mm.
Teraz.
wyczytał Nestę, bo nie rozumiem.
No, gwiazdy były,
<laughs>
Ja,
Intergalactic płyta, to
Aha.
A, bez...
mówię, no dobra, no to Neste.
ja na początku myślałem, że to o krzyż chodzi. Mówię, cross, kurwa, o co chodzi?
Ja też jakiś cross space czy coś.
Ale bo nie ma, bo nie ma, bo nie ma kurwa z- żadnej emotki Boga.
Bo...
No.
No wiem właśnie, nie?
Yy, Tobiasz, y, jaka kategoria dla ciebie?
Co to za niunia za dwieście?
Co to za niunia za dwieście?
Ja bo...
Słucham.
O dobra.
Łysy Energizer.
Eee, Ninesej.
Nice, jest to poprawna odpowiedź.
Kurwa.
Ninesej C jest to.
No mocna kurwa, nie? Dobra, y, yasster, słucham.
Ja pierdolę. Eee, no to dawaj emotki za trzysta.
Emotki za trzysta, czekaj, bo ja kurwa nie wiem, co to są. Dobra. Słucham. Uhuhu, rozkminka jak zawsze widzę.
No kurwa.
Każda emotki będzie chyba podpowiedź, nie?
No panowie, no. Ten kolor nawet odpowiada temu ostatniemu ziutkowi jak coś.
Gucci mnich.
Jak coś przypominam o, o tym, że trzeba się zgłosić, nie? <laughs> Big Koczko, słucham.
Gucci mnich.
Jest to poprawna odpowiedź.
Jezu.
Ja pierdolę.
Co, kurwa?
No bo pierwsze to torba Gucci, bo Gucci kiedyś
Wiem, aha.
Ja
wspomniałem
Jest.
pierdolę.
podejrzany. No.
Ja pier... A nie pszczółki teraz nie mają pszczółek
Dobra.
No nie wiem, co teraz mają, tak szczerze.
Gucci?
Wszystko tam mają.
No.
To było <laughs> mocna rozkmina,
Chrząszcza chyba jakiegoś, kurwa.
<laughs> Mocno, nie?
nie?
Dobra, no to teraz kto?
Ja pierdolę.
Bo już nawet nie pamiętam. Koczko, tak?
Ja?
Tak, tak, no.
No.
No to... E, nie było obrazków, to niech będzie obrazki pięćset.
Obrazki za pięćset, czekajcie, muszę... O kurwa, za ile? Y, dobra, y, przypominam, że to jest... Y... Obrazki? Co to jest? Jak to jest w ogóle? A dobra, obrazek to jest coś innego. Y, wykonawca i tytuł, wykonawca i tytuł trzeba podać, tak? Słucham. Z dużą przekminką to jest jak coś. To chodzi o fragment tekstu, nie?
Ja.
Wiem, jaka lektura.
Co ty dałeś?
Co to jest, człowieku?
Ja pierdolę.
Najpierw musicie rozwiązać, no, do, do czego tu nawiązuję, nie?
No, no, e, napierdalania siekierą.
Dobra, o!
To jest lektura polska, nie? Jak coś.
Ja wiem, jaka to jest rektura, ale ty.
Nie wiem.
To git, nie?
Kurwa, mam mocny take, nie? Ale boję się przypierdolić.
No Jezu, no tylko stracisz pięćset, nie? Młody D, słucham?
L H T H, świat chory jest.
Nie, niepoprawna odpowiedź, nie?
Co?
Kurwa!
<laughs> Nie wiem, co to za kurwa rozkminka.
<laughs> No nie wiem, widziałem siekiera, Erikson, siekiera, Erikson, te sprawy.
Że z siekierką?
Co, że z siekierą jest rozkmina? Nie, rozkmina jest, że y, nazwa tej lektury jest w tekście. W refrenie nawet. Taka podpowiedź leci.
No to ja już wiem, co to jest, nie? Jebać mnie.
<laughs>
A to możesz się jeszcze raz pewnie zgłosić, czy nie?
No jak...
No nie mogę.
Nie, już.
Czy mogę?
No może, jak się nikt nie zgłosi, to możesz.
Bo to...
Daj mi buzera, <laughs> żebym zajebał.
<laughs> Jeszcze raz chcesz zajebać? No to zapierdol. Młody D, słucham.
Rusina zemsta.
<laughs> Nie, nie jest to poprawna odpowiedź.
Kurwa, jak to nie?
<laughs> Ale ujemny, ja
<laughs>
Zemsta?
pierdolę. To nie jest lektura.
To nie ta lektura.
To nie jest zemsta. Podpowiem, zbrodnia i kara to jest lektura.
No, powiemy.
Tak.
To już wiemy.
O, no to kurwa. Był ten artysta już mówiony nawet dzisiaj przez was.
No to mi się pomysły skończyły.
trzy siedem podpowiedź. Młody D.
Co? Jakie? Czy ja nie klikałem?
A nie, bez kitu, Łysy Energizer, no przepraszam.
Kurwa, trzy siedem Nasty?
No, a jaki tytuł?
Dobra, już wiem.
Yy, kurwa, z tej nowej płyty?
No chyba to jest do nowej, no.
Dobra, mogę tylko spojrzeć, jakie są tytuły?
A chujcie to, nie?
Nie?
No to kurwa, nie wiem, nie słucham go.
Kurwa oszust. <laughs> No, no to minus, kurwa.
No kurwa.
<laughs> No, na, ktoś inny klika?
Minus sto.
Ktoś inny klika?
Nie.
No koczko mówię, że wiesz, nie?
No wiem, ale teraz się zastanowiłem i jednak to jest giga głupie.
Na pewno?
No, bo tam nie ma zbrodnia słowa.
Jak kurwa nie ma?
Aha.
Dobra, kurwa, pas to gówno,
<laughs> To nie ma zbrodnia słowa.
Dobra, no to od, no to <laughs> oficjalnie nie znacie odpowiedzi na to pytanie, więc
pas to.
To
Nie
pytanie brzmi
zjebane
znamy.
trzy siedem
pytanie.
No nie!
Nesty Ikar.
No kurwa, no spierdalaj się zaraz,
No i właśnie ja miałem Ikar w głowie.
No tam jest.
przysięgam.
<laughs> No tam jest w tytule, tam w sensie w tytule.
Myślałem o tym, że Ikar. Zbrodnia Ikara.
No to trzeba było.
Dobra.
No, no tak, no bo on tak nawija, nie?
Wiedziałem od początku, ale was sprawdzałem, nie?
Aha, no tak, wiadomo, trzeba tego.
No tak.
Fory dać, nie?
Fory, fory daję przeciwnikom.
yasster, yasster to kurwa takie fory dać, że to jest chuj.
<laughs>
Dziękujemy.
No
Za łatwo by było.
No dobra, słucham.
kurwa, przed chwilą już prawie na zero wyszedłem.
<laughs> No, słucham, kto teraz i za ile?
Ja chyba, czy nie?
No to mów.
Widi.
Tak, tak.
No, no, no.
No to co to za niunia za stówkę?
Co to za nienia za sto? No ja sam się nie wiem jeszcze. Już wiem. <laughs> Tobiasz, słucham.
<laughs>
Y,
<laughs>
To jest za sto?
y,
Kurwa?
To w ogóle...
To jest za sto?
Kurwa. <laughs> Ej, to jak coś w ogóle prawie nie jest przerobione do chuja.
nie wiem, hubithekid.
Tak, poprawna odpowiedź, hubithekid.
Kurwa, już wiedziałem od razu.
Ja pierdolę.
No.
Ja widziałem to zdjęcie dzisiaj nawet na Instagramie, nie?
Tak, no tak, no bo to znowu jest strasznie. Chyba z wczoraj czy coś takiego. Yy, no, Tobiasz, słucham, kategoria.
Mm, no to speed up za dwieście.
Speed up za dwieście? Wiadomo. Tobiasz, słucham.
Nie.
Y, to jest White Widow.
No.
Y, NASCAR?
Tak, jest to poprawna odpowiedź.
Kur...
<laughs> White
Jezu.
Kurwa.
Widow NASCAR.
Nie, to jest taka dobra nuta.
No. Legendarna, <laughs> legendarna. No, słucham, yasster.
Trivia pięćset.
Trivia za pięćset.
Ej, daj guziki.
Weź z tego, wyzeruj, wyzeruj.
Nie, no spokojnie, no spokojnie. I tak to jest trivia, to wiecie. Przypominam, no nie klikajcie, jeżeli nie słyszycie jeszcze pytania.
No chyba, że chcecie po prostu punkty nie, nie stracić i tyle, nie? Yy, zapierdalam wraz z, in, z inflacją, wziąłem cztery, a mam sześć. No i kto to nawinął? To już się domyślacie pewnie, ale chuj w to. Pytanie brzmi, jeżeli wiemy, że Ocho brał kiedyś sześć, a miał... Yy, kurwa, w złą stronę. Jeżeli wiemy, że Ocho brał kiedyś trzy, a miał sześć, a teraz bierze cztery, a ma sześć, to ile wynosi inflacja? Łysy Energizer?
O kurwa.
No matematyka, nie? Liczenie inflacji to sprawa, ekonomia. Miałem w ogóle pisać do tego, <laughs> żeby zapytać się, ile brał wcześniej, nie? Żeby policzyć.
E, pięćdziesiąt procent?
Nie, nie jest to poprawna odpowiedź. Tobiasz?
Też chciałem mówić pięćdziesiąt.
<laughs> No to... A jeszcze powiedzcie, kto to nawinął, żeby punkty, nie?
A, oho, nawinął to w Kocham Wszystkie Moje Ex, hesoyam.
No dobra, no to git, no.
Młody West na ficie.
No, no, no. <laughs> No to chyba nie będzie liczonej tej inflacji, nie? Dzisiaj. Poprawna odpowiedź to trzydzieści trzy procent, bo no jest taki wzór na inflację po prostu i tyle, nie?
Aha, dobra,
A.
Ja cię kręcę.
kurwa, bez kitu.
Dobra, no i to <laughs> tyle, nie? Pierdole, nie umieją, nie? Słucham. Y, yasster czy Koczko?
Koczka.
Nie, koczko, koczko.
Koczko, no to słucham.
Yy, no to niech będzie, co to za niunia za pięćset.
Co to za niunia za pięćset? Słucham. Łysy Energizer.
Eee, to nie jest oho?
To jest odpowiedź czy pytanie?
No to jest odpowiedź moja Aglias oho.
Jest to poprawna odpowiedź, jest to Aglia Zoho.
Ja myślałem, że to jest Czuks, nie?
<laughs> Ja szczerze też.
<laughs> Kurwa, mocne gówno to jest. Dobra, no to teraz młody D, słucham.
No to kończymy z co to za niunia.
Co to za nionia? No mam nadzieję, że wiecie, nie?
No.
Łysy Energizer.
Eee, jest to młody skinny?
Jest to poprawna odpowiedź, Młody Skinny. On wygląda jak jakiś, on <laughs> wygląda jak jakaś stara ten, polska kurwa.
Odkuwa się.
Jaka Agnieszka Chylińska.
No.
No, no w chuj, nie? Niesamowite. Dobra, tobiasz, słucham.
Mm, trivia za trzysta.
Trivia za trzysta. <clears throat> Co to jest? Dobra. Strugam takie żywe zioło, mów mi Geppetto, tak? No i kto napisał Pinokio po prostu, takie pytanie. Łysy Energizer?
Dobra, nawija to oho w kawałku Halo u młodego Westa na ficie.
<laughs> No, dobra.
E, a kto napisał Pinokio, tak?
No.
Kurwa mać. No jakiś kurwa Francuz pierdolony pewnie.
No właśnie nie wiem, chyba, chyba Włoch, no to jest.
Włoch bardziej.
Włoch albo Francuz, kurwa.
Włoch, no.
Nie mam pojęcia, kurwa. Tylko zabieram punkty, kurwa, tym darmozjadom.
No, w sumie to. <laughs> Czy ktoś inny chce się jeszcze zgłosić?
Każdy zdążył wygooglować chyba.
No.
Ja nie będę w chuja leciał, nie wiem, nie będę googlował.
No to ktoś jeszcze klika przycisk, czy pas?
No chyba pas, jak ktoś nie wie teraz, to co go świeci nagle. Na półce zobaczy Pinokia.
No właśnie.
No może, może, no to pas. Y, Odpowiedź to y, Carlo Goldoni, chuj wie kto to jest, tak szczerze myślałem, że to jakiś Walt Disney kurwa napisał, czy coś takiego, tak
Ja...
Ja pierdolę.
kurwa. Albo jakiś Sinsala Green, coś takiego, to takie sprawy, kurwa, kto to jest człowieku? Pierwszy raz słyszę o takim ziutku. No, następna osoba, słucham.
Ukrainiec chyba teraz.
No chyba da, yasster, no.
Mm, no to dobra, dawaj obrazki za trzysta.
Obrazki za trzysta, tytuł i wykonawca. To jest za trzysta, no dosyć proste. Y, tobiasz, słucham.
Nie wiem, aleshen Atlanta?
To jest to poprawna odpowiedź, no bo Shen z ligi R B, nie? Dosyć zrozumiałe, no.
Skurwysyn.
Mocne, mocne. Yy, no i teraz y, koczko, słucham.
To to jest...
Ja wybieram
Mhm.
emotki sto.
Emotki za sto. No to emotki za sto, nie? Koczko, słucham.
High Fire, dobra, dobra.
Jest to poprawna odpowiedź, nie? No widzę, że to łeb w łeb idą. Niestety muodydee nie wiem, co odpierdolił z siedemset na plusie wyszedł na minus za trzysta. To jest niesamowite.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zaraz to
Ko
Ogarniasz?
ogarniemy.
ko kończę się pytanie, jak coś chcę tylko przypomnieć, nie?
Nic się nie kończy. Emotki za pięćset.
Emotki za pięćset?
O.
Trzeba się odbić.
No to słucham. No panowie, nie? To jest mocna przekminka.
Kurwa.
Po angielsku czy po polsku?
Po polsku.
A czym jest pierwsza rzecz?
To jest pin chyba?
No.
No.
Lizak.
<laughs> Nie, to jest pin, pin. <laughs> Jak coś, to jest nawiązanie do nuty, a nie do samego artysty.
Mhm.
No przejebane, nie?
Mhm.
Nawet nie próbuję tego klikać, nie?
Dobra, słuchamy odpowiedzi, a czy podpowiedzi?
No to nie, to jeszcze podpowiedź leci tak zwana. Yy, to jest ostatnia nuta tego artysty, jaką wydał.
Mhm.
I to ostatnie zwierzę to nosorożec. Rożec. Big Koczko, słucham.
Nice.
Niepoprawna odpowiedź.
U.
A poza tym już był kiedyś w emotkach, to po chuj by miał być drugi raz.
No nie wiem, ja to nie oglądam tych. <laughs>
Aha, aha, no to wiemy, kto już nie wygra, kurwa, już wiemy, kto nie wygra, nie?
Aha!
Pierdoli mnie to. Nie pozwolę nawet.
Dobra, słuchamy kolejnej podpowiedzi.
Yy, no kurwa, no nie wiem, jak to podpowiedzieć, no róg, kurwa.
No przecież to jest nie do człowieku, co to w ogóle jest?
No, róg, a pierwsze to jest pineska. Pineska jest na mapie, się daje na mapę.
Dobra, chuj, nie będzie punktów za to, bo mnie wkurwiliście. No, no Rusina jest to na rogu, tak?
Ja
Pineczkę.
Nie.
No.
pierdolę!
To nie ma sensu, nie?
To nie ma za chuja sensu.
No jak? Wy udajecie, kurwa, no patrzę.
Co to w ogóle jest?
No to jest tak, Rusina wydał nutę na rogu, tak?
Wstaw to teraz na Twittera i zrób to ktoś wyjaśni, kurwa, tego, tego, to, to co widzimy teraz na ekranie.
<laughs> Dobra, ale ty, <laughs> ale ty myślisz, że ktoś jest kurwa tak inteligentny, człowieku? Przecież ja gdybym nie znał odpowiedzi na to pytanie, to nie ma chuja, żeby ktoś z was wiedział, kurwa, nie?
No właśnie.
<laughs>
Ale mamy rapera zgadywać, a nie track.
No tak, ale kiedyś w emotkach, tak, yy, no poza tym poinformowałem, było, było, nie?
Były, były nuty i... To.
Był fragment, nawet y, muodydee chyba odpowiadał, bo, <laughs> nie, kto, ktoś odpowiadał, że tego, że młody West nawet, no, gdy miał siedem lat, to nie wiedział, że jest gejem, nie? <laughs> Znaczy wiedział.
Bez snu, kurwa.
No dobra, ale o młodym Westie to wiem wszystko, a to jest Rusina.
Albo Aster, Aster ostatnio, Aster bez snu.
No a kurwa, Astro to ja nie wiem, czy
<laughs> Aster.
Snu.
to.
Aster.
<laughs> No, zobacz.
Bez słów.
Dobrze. Yy, kto? Tobiasz, tak?
Tobiasz.
To speeda za sto niech będzie.
Speed up za sto i komu wibruje kurwa telefon? <laughs> Muodydee.
Kurwa, nic nie widziałem.
Energizer gada gada.
Poprawna odpowiedź.
Yeah.
Ja widziałem tylko pierwszą klatkę i ostatnio.
Energizer, guda guda. <laughs> No to nie mrugaj, nie? Następnym razem.
No kurwa, lag był jakiś, kurwa, strony chyba.
Ale mi też się zlagowało na początku.
Dosłownie.
Nie no, już zamykam? No.
Dobra, no pomału kończą się tego, nie? To może jakiś kurwa ten, może zawsze
Dobra, obrazki za czterysta dawaj.
obrazki za czterysta. Co to jest? Okej. No tytuł i tytuł i wykonawca, tak? Tankujecie czasami?
Jeszcze nie.
Czasami, no.
No, w tamtym tygodniu.
<laughs> A jaki masz samochód? Muodydee?
Yy.
Gucci Mnich, Ocho i Młody Kojot, Sour Diesel.
Poprawna odpowiedź. No, napisałem samochód
Ja
Dobre, dobre, dobre.
z
pierdolę, jebany.
Ładnie.
Ozzybaby Sour Diesel, no. Rozkminka mocna, nie?
A to ja diesla nie tankuję.
No kto tankuje tak naprawdę, nie?
Yeah.
Kurwa, ani to nie odpalisz, ani nic.
Nie mam, nie mam diesla, ale ogarnąłem. Proste.
Ja właśnie, kurwa.
No tak, wiadomo. <laughs> Dobrze, słucham.
Ugh. Benzynka.
Następna osoba. Yy, koczko, tak?
Yy, to będzie dla mnie... Czekaj, czekaj. Ja bym sobie wziął yy, obrazki za dwieście.
Obrazki za dwieście. To samo, to samo. Łysy Energizer, yasster, słucham.
Eee, Lemik Golemik C D.
Nie, niepoprawna odpowiedź. No to już chyba nie masz jak wy... Nie, można zero wyjść. No to nie masz jak wygrać nawet, nie? To coś tu zaczaruje za niedługo, nie?
Tak szczerze nie wiem. Też.
Tak szczerze, k... kurwa, podpo...
Powiedz jakaś.
No to podpowiedź.
Wielka niewiadoma.
Podpowiedź, no to yy, taki rodzaj płytki specjalnej. Tak jakby format płytki.
Kurwa, mogę jeszcze raz?
No możesz, no.
Eee, młody Skinny Shafter D V D?
Jest to poprawna odpowiedź.
Kurwa.
<laughs> A więc wracamy, jeszcze możesz, możesz kurwa jednak wyk wykierować. No niesamowite. Comeback is real, widzowie. No i słucham, bo nawet nie wiem kto.
Muodydee.
Muodydee.
Em, emotki za dwieście.
Emotki za dwieście. No dobra.
<laughs> Łysy Energizer?
Kurwa, Rest in Peace King Von, White Widow, Macias.
Nie, niepoprawna odpowiedź. <laughs>
<laughs>
To jest zwykły, to jest wykonawca, tylko kurwa jego taka alter, alternatywna ksywka, nie? No jak kurwa, no to nie wiem, mogę wam to pomału roz, roz, rozpisywać, jak, o co chodzi.
A po polsku czy po angielsku? Jeszcze powiedz.
Po, po polsku, tylko tak jakby ta druga część, no pierwszą to chyba wiecie, o co chodzi, Korona, król, te sprawy, a druga,
Korona Kielce.
Ja wiem, o co chodzi, no.
o, a druga no to podziemi, nie?
E, kurwa, wiem, odpowiadam, odpowiadam, kurwa.
Tak, no, no, tak, jest to poprawna, jest to poprawna odpowiedź.
T W R, Drip Lord, Opium Rico, Wens God, kurwa. Król podziemia, T W R.
No niestety, nie, życie, nie? Yy, kto teraz? yasster?
Ja.
No to nie, przepraszam, tobiasz, no słucham.
Tobiasz, tobiasz.
To obrazki za sto.
Obrazki za sto. A co wy się tak kurwa boicie tej trivii za czterysta?
Bo ciężko.
No po chuj, akurat jest.
Nie, nie ma opcji.
Jest przejebane, jest przejebane jak coś. Obrazki za sto. Koczko?
HelloZola A.
<laughs> Jest to poprawna odpowiedź.
No kurwa.
Kurwa.
Mnie ta ręka zmyliła, o chuj chodzi.
No bo hello, nie?
Banger.
Że hello Zola.
A, a dobra.
<laughs>
<laughs> Ma, ma logikę, nie?
No to przekmina.
Yy, no i yasster, słucham.
Trivia czterysta.
Trivia za czterysta. Trzeba patrzę, kurwa, jak to wygląda. Tu dwieście. No tobiasz i tak się tak naprawdę wygrywa, nie?
Zobaczymy.
No zobaczymy, nie? Tydzień temu zdałem prawo jazdy. Łysy Energizer.
E, Monday Wax i prawo jazdy.
Jest to poprawna odpowiedź. Dobra, przeczytam, mimo że nie powinnam, ale chuj, bo no chuj. Yy, ile wynosi maksymalna dopuszczalna prędkość samochodu osobowego na drodze za tym znakiem?
E, to ja odpowiadam chyba na to, co nie?
Czekaj, czekaj, kurwa. No, no ty odpowiedz pierwszy, no.
Za tym znakiem jest sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ile?
Ile?
dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Niepoprawna odpowiedź.
A czy, czy osiemdziesiąt? Kurwa, osiemdziesiąt chyba jednak.
Niepoprawna, <laughs> nie, niepoprawne, tak, chuj, nie?
Czy sto? Kurwa, nie pamiętam.
Dobra, niepoprawna, no. <laughs> Młody D, ile jest?
Czekaj, co kurwa?
On powiedział dziewięćdziesiąt, jest niepoprawne.
A dziewięćdziesiąt powiedział, tak?
Tak, i jest to niepoprawne.
To sto.
Jest to poprawna odpowiedź. A skąd wiedziałeś, że sto?
Dogonił mnie.
No bo masz podwójną tą, dzieli tę trawa i masz tam znowu podwójną tą.
Co ty, kurwa, skąd ty takie informacje wiesz, kurwa? Ja nie wiedziałem, ja myślałem...
No bo zdawałem prawko pół roku temu.
No i kurwa, ja też, ja myślałem, że to i tak można dziewięćdziesiąt.
Ja tam nie widzę, kurwa, dwu, nawet dwu, kurwa, dwupasówki.
No nie, no bo jak słyszałem, że dziewięćdziesiąt źle, no to że nie, <laughs> bo no tak, <laughs> na logikę.
<laughs> To musiałeś strzelić coś, no tak, no. <laughs> No nie... No o kurwa, to co się dzieje, ty, to jednak jest szansa.
No nie, bo i tak s- ten.
Dogonił.
Jest szansa.
A ile ja mam?
No sześćset i sześćset.
To dogrywka.
O kurwa.
Ostatnie, no to by zagrać w Blackjacka czy coś, nie wiem, wy, wyczaruję kartę, wyciągnę z Rusiną.
<laughs>
Karty z Rusiną.
No. Yy, no to, no, nie wiem, kto nawet wybiera, ale proszę wybrać.
Speed up sześćset.
O.
<laughs> No niestety nie chciało mi się robić takich rzeczy, ale nie ma.
Kto wybiera? Koczko wybiera.
No, koczko, zadecyduj.
Kto wygrywa?
Trivia sto.
Trivia za sto.
O, ciekawe.
Ciekawe, no.
Od razu wam mówię, że kurwa, yy, co?
Co?
Nic, kurwa, no, no nie wiem co, nie?
Tylko przeczytaj pytanie i daj nam się
No właśnie.
No, dokładnie, dokładnie,
zgłosić dopiero.
Dopiero po przeczytaniu pytania guzik.
no po przeczytaniu, dokładnie, a więc będzie... Ona tą dupą wpisuje cheaty. Yy, podaj Konami kod. Konanim kod. Łysy Energizer.
Dobra, nie wiem tytułu, ale Konami kod podać, tak?
No.
Lewo, lewo, prawo, prawo, góra, dół, góra, dół, A B.
Zjebałeś.
No kurwa.
<laughs> Ktoś inny?
Jest, nie jestem ostatni.
A...
Kurwa, znam tytuł i artystę, nie?
No.
Ja znam kod, a tytułu nie znam. To możemy się podzielić punktami.
<laughs>
<laughs> I co wtedy?
<laughs> I remis będzie.
Ale to nie trzeba, nie trzeba odpowiadać tego. To jest, żeby nie stracić punktów tylko na artystę.
A. No to mogę mówić ten kod.
No to ja też mu.
No to Tobiasz. Tobiasz był pierwszy tak na przycisku.
To góra, góra, dół, dół, lewo,
No. No.
Kurwa, na odwrót powiedziałem.
prawo, lewo, prawo, B A.
No. Jest to poprawna odpowiedź. Artysta?
Tak jest.
Jak coś?
Nie wiem.
Ty nie wiesz?
Ja wiem.
<laughs> No, młody D.
Nie wiem.
Witch Kiluch antysemita.
<laughs> Jest to poprawna podpowiedź, nie?
To jest <laughs> zajebisty numer.
No, góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A. Nie wiem, jak ktoś zjebał, to Jastra i tak by to nic nie dało, a więc...
Kurwa, powiedziałem to na odwrót.
No.
Pojebam lewo, prawo z góry dół.
<laughs> No, i tak B A też pojebałeś, a więc chuj w to, a więc co, no oficjalnie y, Tobiasz, no kurwa, zwycięzcą, nie? Tego teleturnieju, całego programu, w sensie pierwszego sezonu, bo chyba będzie drugi, nie wiem, jeszcze zobaczę.
U.
Czy, uuu, ale to już
Uuu,
U.
prawdopodobnie z y, większą ligą tak zwanych gości, jak coś.
Dobra, dawaj, kurwa, losowe pytanie tego.
Losowe, chłopie, bo to jest nie fair, że on wygrał, a ja podałem artystę i
O, nie. No nie, nie,
<laughs>
tego.
Co ty, co?
nie, dawaj lo, losowe pytanie na trzecie miejsce.
To jest mega scam, chuj.
Na trzecie miejsce losowe pytanie.
Dobra, to nie ma kurwa, na, na, na podium, żeby było, to kurwa poproszę jakąś tego, lau.
Wszyscy są na podium, patrz.
No, <laughs> bez kitu, w pęcie, po prostu zajebcie artystę jakiegoś i kto zrobi najlepszego, to wygrywa drugie miejsce od widzów i tyle.
Dobra, w Paincie robię.
W sensie Tobiasz też dalej może wygrać od widzów, jak narysuje coś ładnego. No i co?
W tym momencie mam to narysować.
To mam kogoś w Paincie narysować?
Tak, w tym momencie macie kurwa ile? Z pięć minut.
Trzy minuty.
No trzy minuty, trzy minuty, no.
Dobra.
Łocie chuja.
No, timer leci.
Pan.
Koczko, co chcesz powiedzieć dla widzów, nie?
Yy, żebyś sobie zobaczyli yy, ten. Under info hashtag cztery, bo ciekawe rzeczy i tyle.
Podlinkuję, podlinkuję jak będzie.
O.
Młody D.
Ja bym chciał powiedzieć, że pierdolę M L G Kudłacza. On got no D D.
Aha.
O!
Oha, beef nowy.
<laughs>
Ziellow Szymek cztery W B, tylko mocniejszy beef, co? Tobiasz, albo jeszcze ciebie skipniemy na razie, yasster.
Co?
Łysy Energizer.
Łysy Energizer, to w tyle. Dobrze. Yy, Tobiasz, jako zwycięzca, co chcesz powiedzieć reszcie?
Chciałbym podziękować za zaproszenie mnie tu.
Mhm.
Weź, bo się rozpłaczę zaraz.
No, bez kitu.
<laughs> No i dziękuję, dziękuję wam wszystkim za bycie.
Dziękuję. No.
No co, jak zwykle.
I pozdrawiam was serdecznie.
Widać, że
No wiadomo, nie? Dziękuję widzowie, żegnam was wszystkich, żegnam.
No.